Instytucji i parlamentarzystów. Szczególne słowa uznania kieruję do przybyłych na uroczystość kombatantów, młodzieży i żołnierzy oraz ich rodzin. W szczególności chciałbym powitać przewodniczącą Rady Miasta Gdańska, panią Agnieszkę Owczarczak, pana pułkownika Tomasza Kalemba, szefa Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji Oddziału Zamiejscowego Gdańsk, pana pułkownika Roberta Kęsę, dowódcę 17. Terenowego Oddziału Lotniskowego, pana komandora doktora nauk medycznych Krzysztofa Szabata, komendanta Szpitala Marynarki Wojennej, pana pułkownika doktora Rafała Wądowskiego, dyrektora Służby Kontrwywiadu Wojskowego Oddział Gdynia, pana majora Piotra Jurczaka, zastępcę szefa Wojskowego Centrum Rekrutacyjnego Gdańsk, pana komandora porucznika Łukasza Telegów, reprezentanta komendanta Akademii Marynarki Wojennej, komandora Straży Granicznej Andrzeja Prokopskiego, komendanta Oddziału Morskiego Straży Granicznej, panią młodszą inspektor Alinę Majchrzak, reprezentantkę komendanta wojewódzkiego Policji, pana starszego brygadiera Jacka Niewęgłowskiego, komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, pana Marka Kowalewskiego, pełniącego obowiązki dyrektora Regionalnego Dyrekcji Lasów Państwowych w Gdańsku, inspektora Wojewódzkiego Transportu Drogowego pana Łukasza Baranowskiego, zastępcę dyrektora oddziału IPN Gdańsk Waldemara Szulca, dyrektora Muzeum Stutthof pana doktora Piotra Tarnowskiego, zastępcę dyrektora Muzeum II Wojny Światowej pana Mateusza Jasika, prezesa Związku Piłsudczyków w Gdańsku pana pułkownika Andrzeja Adamczyka, Pana majora w stanie spoczynku, profesora Jerzego Grzywacza, kombatanta Armii Krajowej. I przede wszystkim bardzo gorąco i serdecznie chciałbym powitać pana komandora Romana Rakowskiego, kombatanta Armii Krajowej. Szanowni Państwo, zebraliśmy się dziś, aby uczcić jedno z najważniejszych świąt narodowych, Święto Wojska Polskiego. Dzień ten przypomina nam nie tylko o historycznym zwycięstwie w Bitwie Warszawskiej w 1920 roku, ale także o niezłomności, honorze i poświęceniu, które od wieków towarzyszą naszym żołnierzom w służbie i obronie ojczyzny. Święto Wojska Polskiego to moment, w którym składamy hołd wszystkim tym, którzy służyli i służą Rzeczypospolitej, często narażając swoje życie, aby zapewnić nam wolność, bezpieczeństwo i pokój. To wyjątkowy moment, aby zapalić symboliczny znicz pamięci i złożyć hołd na grobach tych, którzy stracili życie podczas walk sprzed ponad 100 lat. Należy pamiętać, że to ich wielkie zwycięstwo, cud nad Wisłą, jak zwykło się nazywać polski triumf nad Armią Czerwoną, zmienił losy tamtej wojny. Przecież słabemu wówczas państwu polskiemu, które ledwie 2 lata wcześniej odzyskało po 123 latach niepodległość, ponownie groziły zabory. Bieg historii odwrócił jednak ten człowiek, którego pomnik dumnie stoi za moimi plecami. Marszałek Józef Piłsudski, wsparty armią bohaterskich żołnierzy, zdołał zatrzymać bolszewicką nawałnicę, która zmierzała czerwoną plamą zalać całą Europę. W dzisiejszych trudnych czasach, pełnych wyzwań i zagrożeń, trzeba jednak mieć świadomość, że święto Wojska Polskiego to nie tylko pamięć o bohaterach sprzed lat, to również teraźniejszość i przyszłość. Polskie siły zbrojne bronią nie tylko naszych granic, ale również angażują się w misje pokojowe na całym świecie. To właśnie dzięki poświęceniu, hartowi ducha i wyszkoleniu polskich żołnierzy nasza ojczyzna może cieszyć się stabilnością, bezpieczeństwem i suwerennością. Dlatego swoje myśli i słowa kieruję nie tylko do tutaj zgromadzonych, Ale również do żołnierzy służących w tej chwili na terenie całej Polski, poza granicami naszego kraju oraz do tych, którzy oddali swe życie w służbie ojczyźnie. Drodzy żołnierze, z okazji waszego święta pragnę wam serdecznie podziękować za oddanie, profesjonalizm i godność do poświęceń. Wasza służba jest fundamentem naszej narodowej tożsamości i niezależności. Jesteście wzorem dla nas wszystkich, symbolem bohaterstwa, honoru i poświęcenia. Niech dzisiejsze święto będzie czasem refleksji nad naszą historią i jednocześnie wyrazem naszej wdzięczności za to, co robicie dla Polski. Życzę wam, abyście zawsze wracali bezpiecznie do swoich bliskich, by wasza służba była powodem do dumy i satysfakcji, a nasza ojczyzna, Polska, zawsze była krajem wolnym, silnym i bezpiecznym. Wierzymy, że dzięki wam, żołnierzom Wojska Polskiego, nasza ojczyzna zawsze będzie cieszyć się pokojem. Niech żyje Wojsko Polskie, niech żyje Polska!
Szanowni Państwo, z okazji dzisiejszego święta zostaną wręczone medale i odznaczenia okolicznościowe oraz akty mianowania na kolejne stopnie wojskowe. Proszę pana kapitana Tomasza Klucznika 7. Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej o odczytanie rozkazu dowódcy Wojsk Obrony Terytorialnej o nadaniu odznaczeń resortowych i rozkazów dowódcy brygady o mianowaniu na kolejne stopnie wojskowe i nadaniu odznaczeń resortowych.
Rozkaz numer 208/2024 dowódcy Wojsk Obrony Terytorialnej z dnia 6 sierpnia 2024 roku w sprawie wyróżnień żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej z okazji Święta Wojska Polskiego. Wyróżniam za szczególne osiągnięcia podczas pełnienia służby wojskowej. Major Mateusz Sadowski, kapitan Rafał Kikmuter, starszy sierżant Daniel Rompa, odznaką honorową Wojsk Obrony Terytorialnej. Wyróżniam za wybitne zasługi podczas pełnienia służby wojskowej. Starszy chorąży sztabowy Tomasz Zachciał, tytułem honorowym Zasłużony Żołnierz Rzeczypospolitej Polskiej z odznaką drugiego stopnia. Ponadto wyróżniam za bardzo dobre wykonanie zadania służbowego pochwałą 7 osób. Rozkaz podpisał dowódca Wojsk Obrony Terytorialnej generał brygady dr Krzysztof Stańczyk.
Rozkaz numer 71 na 2024 dowódcy 7. Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej z dnia 13 sierpnia 2024 roku z okazji Święta Wojska Polskiego. Za wybitne zasługi podczas pełnienia służby wojskowej porucznik Joanna Łyskanowska, kapitan Roman Bielecki, kapral Roman Bielecki. Wyróżniam tytułem honorowym Zasłużony Żołnierz Rzeczypospolitej Polski z odznaką drugiego stopnia, brązową. Nadaję prawo do noszenia odznaki pamiątkowej 7. Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej imienia kapitana marynarki Adama Dedio, podpułkownik Marcin Łyskanowski. Ponadto wyróżniam za bardzo dobre wykonanie zadania służbowego pochwałą 57 żołnierzy i 3 pracowników cywilnych. Za uzyskanie bardzo dobrych wyników podczas wykonywania zadań służbowych listem gratulacyjnym 50 żołnierzy i 9 pracowników resortu obrony narodowej. Za znaczące osiągnięcia służbowe pismem pochwalnym na tle sztandaru 7. Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej 10 żołnierzy. Za wzorowe wykonanie zadania służbowego urlopem nagrodowym 247 żołnierzy i 27 pracowników resortu obrony narodowej. Za wykonanie zadań służbowych wykraczających poza zakres obowiązków nagrodą rzeczową 9 żołnierzy. Rozkaz podpisał dowódca 7. Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej komandor Tomasz Laskowski. Rozkaz personalny nr 38 na 2024 dowódcy 7. Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej z dnia 8 sierpnia 2024 roku. Z dniem 15 sierpnia 2024 roku mianuję niżej wymienionych żołnierzy zawodowych na kolejny stopień wojskowy w ramach zajmowanego stanowiska służbowego. Na stopień plutonowego starszy kapral Radosław Miliszkiewicz, starszy kapral Tomasz Roczniewski, starszy kapral Aleksandra Alicja Zakrzewska. Na stopień starszego kaprala kapral Błażej Mateusz Pniewski. Rozkaz podpisał dowódca 7. Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej komandor Tomasz Laskowski. Rozkaz o mianowaniu. Rozkaz personalny nr 40 na 2024 dowódcy 7. Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej z dnia 13 sierpnia 2024 roku. Z dniem 15 sierpnia 2024 roku mianuję niżej wymienionych żołnierzy Terytorialnej Służby Wojskowej na stopień plutonowego. Starszy szeregowy Błażej Gajewski, szeregowy Wojciech Majewski, szeregowy Adrian Jerzewski. Rozkaz podpisał dowódca 7. Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej komandor Tomasz Laskowski.
Wyróżnionych tytułem honorowym, odznaką honorową i odznaką pamiątkową proszę o wystąpienie, a o wręczenie proszę pana podpułkownika Macieja Hulisza.
A gdzie idziesz? Nie, mama, bądźmy razem, pójdziemy na pewno, spokojnie. No to powiedz i ci ustąpili miejsca. A nie.
Żołnierzy mianowanych, proszę o wystąpienie, a pana podpułkownika Macieja Hulisza i starszego podoficera dowództwa, starszego chorążego sztabowego Wojciecha Gudaczewskiego proszę o wręczenie aktów mianowań.
Baczność! Prawo, zwrot! Prawo, marsz!
Mianowani, proszę o wstąpienie do szeregu.
Proszę szefa Wojskowego Centrum Rekrutacji, podpułkownika Dariusza Tylkę, o odczytanie wyciągu z decyzji ministra obrony narodowej o nadaniu medali resortu obrony narodowej.
Decyzja nr 4095 Ministra Obrony Narodowej z dnia 8 sierpnia 2024 roku o nadaniu medalu za zasługi dla obronności kraju. Na podstawie artykułu 671 ust. 1 punkt 1 oraz ust. 2 ustawy o obronie Ojczyzny w uznaniu zasług w dziedzinie rozwoju i umacniania obronności Rzeczypospolitej Polskiej niżej wymienionym nadaję brązowy medal za zasługi dla obronności kraju. Major Piotr Jurczak, kapitan Małgorzata Sabiniarz. Decyzja nr 4096 Ministra Obrony Narodowej z dnia 8 sierpnia 2024 roku o nadaniu medalu Siły Zbrojne w Służbie Ojczyzny. Na podstawie artykułu 671 ust. 1 punkt 2 oraz ust. 2 ustawy o obronie Ojczyzny za długoletnią, wzorową służbę w Wojsku Polskim z okazji Święta Wojska Polskiego.